Później Łukasz Wójcik, popularny Żyłka.
O.
Oj, teraz dośrodkowanie do boiska. Uwaga! Andrzej Krakowski strzela w poprzeczkę, niestety sędzia odgwizduje przyjęcie ręką. Krakowski cały czas przy piłce. Będzie dośrodkowanie. Oj, proszę Państwa! Popularny w polskiej ekstraklasie centrostrzału został oddany.
<laughs> Ale w końcu na naszym stadionie zagościła ekipa gości ze zorganizowaną, ze zorganizowanym dopingiem.
Niestety. Tak, oczywiście witamy ich. Dokładnie, witamy ich serdecznie.
Jak tylko akcja przeniesie się na... A w sumie możemy ich pokazać, bo dawno nie było takiej sytuacji.
Oczywiście.
Sytuacji.
Komentowanie.
Nie przygotowałem się, dopiero wróciłem ze scoutingu.
Uwaga, uwaga, proszę Państwa, dobra sytuacja wchodzi.
Super wejście.
Tak, oj, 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 zabrakło tego ostatniego piłkarza, który trochę ostrzejszą grę.
Aj. Przyłożenia nogi do piłki.
Słomski, Słomski, świetny, świetny. I teraz szybkie, piękne podanie do Andrzeja Krawca.
Świetne przełożenie piłki. Super piła.
Nie, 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 proszę Państwa, kontynuowanie. Nie! Proszę Państwa, co za błąd sędziego. Byłoby to w razie straty, byłaby groźna sytuacja. Uwaga, teraz Słomski z lewej nogi. Uwaga, gol!
Jest, proszę! Przepraszam. Mamy bramkę.
Świetne uderzenie, świetne uderzenie. Uderzenie około siedemnastego metra lewą nogą naszego napastnika grającego z numerem dziewięć. Proszę Państwa, i posłuchajmy radości kibiców.
Nie mogą posłuchać, bo cały czas ty mówisz. <laughs>
Proszę Państwa, teraz rzut rożny dla Rzuchowej.
Gdzie on to dostrzegł?
O, jakieś rozegranie trenowane chyba. Tak, uwaga, Dawid Skubisz, groźna sytuacja i kąśliwy strzał, kąśliwy, bardzo trudny strzał dla bramkarza.
Aj, nie dużo zabrakło teraz. Bardzo ładnie. No tak zwał.
Tak, tak, dokładnie.
Ostatnio przyjął i tak nowy pseudonim.
Oj, proszę Państwa, strzał, Słomski znowu! Oj, aj, aj.
Niewiele. Centymetry teraz.
Było blisko.
Ale z informacji, jakie dostaję
Oj, proszę Państwa, błąd i... Oj, świetnie Pociecha broni teraz tę piłkę. Strzał. Zamieszanie przed polem karnym.
lepszej jakości, bo będzie się na YouTubie.
Oj, oj, teraz uderzenie w poprzeczkę z rzutu wolnego.
Oj, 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 oj. Super. Super to uderzył.
Tak, bardzo ładne rozegranie. Teraz rzut rożny dla Szynwałdu. Oj! Proszę Państwa, czy co sędzia? Andrzej Krakowski, oj, to on, on po prostu dośrodkowanie, bramkarz wypuszcza piłkę z rąk!
Wchodzi w pole karne, rozpędza się, napędza się w dośrodkowanie. Niewiele, jak niewiele. I jednak się bronią, jednak się bronią.
Ajajaj, proszę Państwa, dobrze.
Czy słychać nas dobrze? Czy drugiego Tomka słychać dobrze?
Oj. I polował, nie chciał.
I sparował, nie chciał łapać. Nie chciał łapać tej piłki, wolał bezpiecznie sparować na rzut rożny.
Tak, jednak przed polem karnym jest twardo. Drugą minutę.
Po bramce.
Rafał. Oj, faul. Chyba to będzie Jabłoński.
Ja myślę, że to będzie strzał.
Jabłoński uderza. Piłka przechodzi nad murem, ale bramkarz Szynwałdu pewnie złapał piłkę ręką.
Ale bramkarz pewnie. Bramkarz pewnie złapał.
No, myślę, że ta piłka była za lekko zagrana.
Szybkie wznowienie.
I kończymy tę pierwszą połowę. Przypominamy, K S Rzuchowa prowadzi jeden zero.
Po bramce
Rafała Słowskiego.
bramkarz.
Aj, aj, aj.
Ale spalony.
Spalony. Nie, spalony.
Sędzia się zapatrzył spalonego.
Sędzia boczny pokazuje spalonego i nie ma bramki dla Szynwałdu. Pociecha wychodzi, Żyłka, Orłowski.
Ale tam straszne, straszne braki w naszej defensywie.
Straszna dziura jest. Tak, dokładnie. Oj, groźny, groźny strzał.
Na szczęście, dokładnie. Groźny strzał, na szczęście około metra od bramki.
Groźny strzał mogła. Oj, świetnie to zrobił Dawid Skubisz. Świetnie rozegrał. Z piętką z, z Orłowskim teraz już. Krakowski, strzał. Jednak zablokowany. Jeszcze uwaga, Żyłka. Ależ była groźna sytuacja.
Kolejna groźna, ale to jest kolejna groźna sytuacja, a jak wszyscy wiemy, niewykorzystane sytuacje się mszczą.
Tak, tak. I teraz walka, walka Sosnowskiego.
Nic tam nie było. Bark w bark tak naprawdę.
Ej, uwaga, proszę Państwa!
O, i tutaj...
Czy to nie był karny?
Nie wiem. Odniosłem wrażenie...
Oj, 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 to była groźna sytuacja.
Odniosłem wrażenie, że to popchnięty.
Został popchnięty, tak, ale sędzia bardzo dobrze widział tą sytuację.
Aczkolwiek nie takie sytuacje już w Krzyszowie widzieliśmy. <laughs> Nie, po takich sytuacjach w Krzyszowie nie odgwizdywali bądź odgwizdywali rzuty karne.
O, teraz Proszowski będzie jeszcze, oj, zawinął z naszego zawodnika. Musi do końca, świetne, oj! Tak, Wałdu, jednak jego dośrodkowanie zostało zablokowane. Dawid, Dawid strzela z lewej nogi, oj!
Obrót, ależ obok bramki, obok bramki.
Obok bramki, obok bramki. Fabian. Oj, oj, jesteś, proszę Państwa, dużo szczęścia.
O, dużo szczęścia, dużo szczęścia mamy, ale tutaj słońce przeszkadzało naszemu bramkarzowi.
Dobra sytuacja. Skubisz przed polem karnym, strzela.
Oj, Wysoko, wysoko ponad bramką.
Aj. Wysoko, wysoko.
Ale i tak brawa za...
Postraszył gołębie na stadionie. My tutaj mówimy prawdę.
<laughs> Ojej, ojej, ojej.
Komentator Tomasz G. Chciałby
Ej.
Oj, i faul. To jest zwykły faul na bramkarzu, no.
Ale to był faul na bramkarzu. Dokładnie. To, to popraw się.
Poprawimy się następnym razem, jak będziemy pisać wynik dwa. Świetnie, świetna walka Orłowskiego.
Brawo, żółto.
Ej! Oj, będzie groźna sytuacja.
Będzie groźna.
Piotrek Ziomek wraca do obrony i można powiedzieć, że wywal...
O Jezus.
Oj, oj, bardzo blisko.
Oj, ale mamy dużo szczęścia. Słyszałem, że w szatni ma...
Wychowanek. Oj, teraz groźna sytuacja, poprzeczka.
I poprzeczka! Poprz...
Ależ było blisko.
Dużo szczęścia mieli teraz.
Po Brzuchowej.
Zostało dziesięć minut e, gry, tak naprawdę.
O, ależ Bajorek się teraz mija z piłką i nie, nie ma bramki.
Nie ma. Byłem pewien, że...
Ależ proszę Państwa, takie przepychanki w polu karnym. Wódka. I proszę Państwa, Słomski. Tak!
Mamy bramkę!
Proszę Państwa, Rafał Słomski, on to zrobił!
Mamy bramkę! Jest dwa!
Piłka go znalazła!
Piona! Mamy! Mamy to!
Tak, proszę Państwa, gol!
Dwa do zera. Panie sędzio, ile do końca?
Rafał Słomski. Nie powie ci, bo tu jest Krakowski.
siedem minut do końca. Brawo. Dokładnie.
Krakowski z prawą stroną, do Słomskiego.
Super, super piła!
Słomski! Słomski będzie trzy!
Czy będzie trzy? Aj, jak niewiele zabrakło.
Nie! Ależ było blisko.
Super, ale to kolejna groźna sytuacja wykonania naszych chłopaków.
To mógł być hat-trick. Koniec do roboty.
Rzut, rzut wolny.
Wrzutka. Rzut wolny.
Super piłka.
Kamil Kocik po raz kolejny, tak.
I jednak wzrost. Tak, zdecydowanie. Jak teraz nie myślałem o tym wcześniej.
Teraz uwaga, oj. Czy będzie rzut karny? Tak.
To było przed polem karnym w mojej ocenie.
Przecież faul się zaczął przed polem karnym, tak.
To było przed polem karnym.
Dokładnie, to samo.
Nie wiem, dlaczego tutaj sędzia zagwizdał na, na, na wapno.
Ale sędzia boczny nie pokazał nic. Bieg do rożnego.
Dokładnie, przecież yy, boczny powinien to... Dlaczego on tego nie widział? To powinna być konsultacja z, z, z liniowym.
Regulaminowego. Bartek Pociecha czy obroni? Aj, pewnie.
Niestety.
Nie, coś, coś jest nie tak.
Coś jest nie tak. Czy to będzie powtórzony?
Oj, i zawodnik nasz zostanie.
Nie. Jeszcze żółtą kartkę chyba będzie ukarany.
Nie, czy to sędzia wyciąga swój notes? Bajorek wybija tę piłkę, wybij, wybija tę piłkę, tak.
Powinien, powinien wybić teraz. No, no ja...
Sędzia powinien, no, to jest groźna sytuacja, to jest przecież zawodnik gospodarzy trzyma się za głowę, to...
Dokładnie.
Jeszcze mu da, no, no nie, no po prostu.
Takie niepotrzebne.
Oj, będzie sytuacja.
Brawo!
Będzie sytuacja, proszę Państwa. Wybija piłkę. Proszę Państwa, karny, no nie!
Nie wierzę. Ja nie wierzę, co się stało. Nie wiem, co się stało.
Karny dla Szynwałdu.
Po raz drugi i żółta kartka.
Czerwona kartka. Czerwona kartka dla Reszczyńskiego.
Ja nie wiem, co robił tam sędzia liniowy w ogóle w tej sytuacji.
Liczymy na Bartka.
Lewo.
Ja, ja pierdolę.
Nie wiem.
Ja pierdaszę.
Dobrze się rzuci.
Oj, dwie minuty, dwie minuty, które wstrząsnęło nami.
Dwie minuty dokładnie.
Kurwa, idź stąd. To jeszcze dwie minuty zostały doliczone, a już jest około czterech.
Bramkarz. Sędzia spogląda na zegarek i kończy to spotkanie.
Sędzia kończy mecz, kurwa.
dwa dwa.